Jak już jesteśmy przy produktach pszczelich, to nie sposób się nie zatrzymać przy jeszcze jednej cudownej substancji, którą pozyskujemy od pszczół, a mianowicie przy pyłku pszczelim. Pyłek pszczeli to jest niezwykłe bogactwo, jeśli chodzi o substancje biologicznie czynne. Mamy tutaj białka, mamy tutaj witaminy, mamy tutaj sole mineralne. Ogólnie jest to taka bomba witaminowa dla naszego organizmu. Pyłek pszczeli możemy stosować jako taki naturalny suplement, żeby uzupełnić naszą codzienną dietę. Pyłek kwiatowy może właśnie służyć do tego, żeby wyrównywać poziomy naszych witamin i minerałów w organizmie, ponieważ jest bardzo bogaty w te składniki. Pyłek ma również takie działanie przeciwzapalne, antybiotyczne, odtruwające. Będzie posiadał też działanie przeciwalergiczne. Na pewno będzie wpływał również na obniżenie poziomu tłuszczów we krwi. Będzie pomagał tak podnieść odporność organizmu na stres, to jest też na pewno. Jeśli chodzi o pyłek, to on ogólnie jest stosowany w takim momencie, kiedy potrzebujemy podnieść kondycję naszego organizmu. Tutaj może być stosowany przy anemii, ponieważ na pewno wzrasta dzięki niemu poziom hemoglobiny, wzrasta poziom czerwonych krwinek, więc też jak najbardziej tutaj pyłek będzie miał swoje zastosowanie. Jeśli chodzi o taki suchy pyłek, no to on nie ma aż takiej dobrej przyswajalności dla naszego organizmu. Zdecydowanie lepiej jest przyswajalny, kiedy go wcześniej namoczymy. I tutaj możemy go namoczyć w letniej wodzie albo w soku. Najlepiej jest go moczyć całą noc przed spożyciem. Dużo łatwiejszym rozwiązaniem niż takie moczenie suchego pyłku będzie zakup takiego miodu, w którym mamy już pyłek rozrobiony. Tutaj mamy taką mieszankę, gdzie jest 60% miodu wielokwiatowego i 40% takiego niezmielonego pyłku. On jest wymieszany i gotowy do spożycia. Jeśli chodzi o kurację pyłkiem, no to tutaj powinniśmy zacząć od mniejszej dawki, czyli od powiedzmy łyżeczki takiej do herbaty pyłku dziennie i potem stopniowo zwiększać tą dawkę aż do jednej łyżki stołowej pyłku dziennie. Taka kuracja powinna trwać od 2 do 3 miesięcy, żeby była jak najbardziej skuteczna. I tutaj jeśli chodzi o w ogóle kurację pyłkiem pszczelim, to jest to polecane, żeby wykonywać to cyklicznie co roku, właśnie w tym sezonie takim jesienno-zimowym, kiedy nasz organizm jest narażony na jak najwięcej przeciwności losu, <laughs> wiatry, wichury, deszcze, śniegi, kiedy jesteśmy narażeni na przeziębienia, grypę i inne tego typu przygody, a jeszcze ostatnio na inne <laughs> śmieszne choroby, więc tutaj jak najbardziej zbliża się jesień wielkimi krokami, więc warto przemyśleć włączenie do swojej diety pyłku pszczelego.